Kochani, chyba znając mnie już troszkę wiecie, że bardzo rzadko sięgam do psalmu w czasie głoszenia homilii, w czasie głoszenia kazania. Najczęściej opieram słowo o Ewangelię, choć dzisiaj chcę wyjść od psalmu, a potem na sam koniec, a w środku dzieląc się trochę życiem, zamknąć to dzisiejszym pierwszym czytaniem i Ewangelią. A wszystkiemu temu chciałem, żeby w naszej głowie, w naszej myśli towarzyszyło to, że dzisiejszy dzień to jest niedziela Słowa Bożego. To musi tak być, jeżeli chcemy naprawdę razem z Kościołem przeżyć ten dzień, żeby postawić w centrum Słowo Boga. Kiedy przygotowywałem się do tej homilii dzisiaj, do tego kazania, to przypomniało mi się takie spotkanie w czasie wykładów, kiedy byłem w seminarium jako kleryk, na wykładzie z liturgiki, w którym usłyszałem, że kiedy w czasie mszy świętej czyta się czytanie w ciągu tygodnia jedno, potem psalm i potem Ewangelia, a w niedzielę są dwa czytania, psalm i Ewangelia, to można zrozumieć, że psalm jest odpowiedzią Kościoła na słowo, które Bóg mówi w czytaniach. I dzisiaj to jest naprawdę klasyczny przykład, że tak naprawdę jest. Śpiewaliśmy za siostrą Moniką 3 albo 4 razy wezwanie, które jest naprawdę modlitwą w tym psalmie. Naucz mnie, Panie, chodzić Twoimi ścieżkami. Naucz mnie, Panie, chodzić Twoimi ścieżkami. Tak dzisiaj modli się cały Kościół na świecie. I teraz uwaga, jak my to śpiewaliśmy, świadomie lub nieświadomie, to co tam wołaliśmy do Boga? Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Przecież każdy z nas jakąś ścieżką, jakąś drogą chodzi. Naszą ścieżkę wyznacza nam praca. Naszą ścieżkę wyznaczają nam codzienne obowiązki, które trzeba zrobić. Czyli zasadniczo dom i praca. I myślę, jakbym spytał, jaki mamy plan na ten tydzień, to moglibyśmy śmiało powiedzieć, bo on jakiś tam jest w naszej głowie, że planujemy zrobić to, to, to i to. I jest to pewna ścieżka naszego życia. Ale modlimy się, naucz nas chodzić Twoimi ścieżkami. To co to znaczy? Że nasze ścieżki mogą być inne niż te Boże?
Wierzę, kochani, że w tym, co powiem teraz, się nie mylę, mówiąc w ten sposób, że Pan Bóg, który zna nasze ścieżki, chce postawić trochę jak przy normalnych drogach znaki drogowe i światła, żebyśmy naszą drogę dobrze przeszli, bezpiecznie. Jak się zachować względem Słowa Boga? Kochani, wczoraj posłuchałem takiego 3 może minutowego słowa mojego serdecznego kolegi Krzysia Ory, który jest księdzem w diecezji świdnickiej. I on powiedział taką rzecz, że w czwartek był na nabożeństwie ekumenicznym, ten tydzień, który kończy się dzisiaj jako modlitwa, tydzień modlitwy o jedność chrześcijan, był na ekumenicznym spotkaniu, w czasie którego Słowo Boże głosił duchowny z Kościoła prawosławnego. I kiedy wszyscy uczestnicy nabożeństwa wstali, on jak wziął do ręki Biblię, to odezwał się do ludzi słowami: bądźmy uważni. I potem zaczął czytać Biblię. Bądźmy uważni. Jak wczoraj to słyszałem z ust Krzysia, to pomyślałem sobie, tak, to jest dobry kierunek. Jeżeli my chcemy żyć, albo słyszeć, albo i rozumieć słowo, które Bóg mówi, to naprawdę musimy być uważni. Jeżeli chcemy dobrze nasze życie przeżyć według Bożego Słowa, to musimy być uważni. I teraz uwaga. Późnym wieczorem przez media spotkałem się z człowiekiem, który powiedział angielskie przysłowie, ja nie umiem go powtórzyć, brzmi ono po polsku: przyzwyczajenie rodzi lekceważenie. Najpierw, kiedy to usłyszałem, to tak nie umiałem tego poskładać. Przyzwyczajenie rodzi lekceważenie. Co to oznacza? Ze Słowem Bożym. No bo my, choćby tu jako uczestnicy liturgii, myślę, że wielu z nas ma w domu Biblię. Wielu z nas, albo niektórzy są na mszy codziennie. Ja przecież jako ksiądz codziennie tu jestem. I ja już wiem, że jak tutaj byśmy położyli uważność, nie? Wezwanie do tego, żeby uważnie słuchać słowa, to po drugiej stronie uważności jest przyzwyczajenie. A to przyzwyczajenie rodzi lekceważenie. Ja przecież czytam słowo i ono wzywa mnie do nawrócenia, ale mnie ono już nie rusza.
Ja czytam słowo, które mówi o przebaczeniu, ale ja w ogóle tego nie słyszę, ono mnie nie rusza, bo ja już jestem przyzwyczajony do tego słowa. Zobaczcie, kochani, że i myślę, że wszyscy, którzy są kierowcami, którzy mniej albo więcej jeżdżą, że siadając za kierownicę, jest takie niebezpieczeństwo, że jak jeździmy po starych drogach albo choćby po mieście, gdzie jakby się nic nie dzieje, nie ma żadnych remontów, to jedziemy na pamięć. Nasza uwaga jest zupełnie, nie ma jej. Po prostu przejedziemy i dojedziemy na szczęście do celu. Ale wystarczy jakaś zmiana i jak człowiek jedzie na pamięć, to nie trudno o wypadek. Brakowało tam tylko uwagi. No przecież to był super kierowca. On tylko na ułamek sekundy się zapajał. Po prostu. Zawsze się tak jeździło. Przyzwyczajenie rodzi lekceważenie. Kochani, dlaczego o tym mówię? Kiedy ja o tym przypuszczam, że co teraz powiem, wspomniałem już kiedyś, że jako bardzo młody ksiądz, byłem chyba rok księdzem lub najwyżej dwa, pojechałem z trójką młodych ludzi do Krakowa na zamknięte rekolekcje. I w czasie tych rekolekcji usłyszałem słowo, które bardzo wywarło duży wpływ na moje życie. Świecki człowiek o pseudonimie Dudu, człowiek z Francji, głosił wtedy te rekolekcje. I on powiedział taką rzecz. Kiedy w kościele jest czytane Słowo Boże, to to jest słowo, które mówi Bóg, które Bóg mówi dzisiaj i które Bóg mówi do ciebie. Więc jak chcesz słyszeć słowo, które mówi Bóg, to idź do twojego kościoła. Wiecie, to było już 24 albo 3 lata temu. Kiedy 5 lat temu przyszedłem do Winowa, to wiedziałem w sercu moim, że Pan Bóg, jak mnie postawił tu, przy was, to Bóg naprawdę chce, żebym ja codziennie głosił kazanie. Z dwóch względów. Po pierwsze, żebym uważnie słuchał tego, co czytam.
A po drugie, żebym to, co usłyszał, mógł powiedzieć dalej. Bo do istoty Słowa Bożego należy nie tylko to, że Bóg powiedział, ale żebyśmy je usłyszeli. I żebyśmy zrobili to Słowo, między innymi powiedzieli je również dalej. I teraz na sam koniec, już króciutko, dzisiejsze pierwsze czytanie. Jak uważnie słyszeliśmy, słuchaliśmy, to to jest czytanie o tym, jak Jonasz, prorok Jonasz, ten, który był przez 3 dni we wnętrzu wielkiej ryby. Bóg do Jonasza powiedział, że ma iść do Niniwy. Jonasz mieszkał w swoim mieście. Niniwa to było inne miasto. I te miasta były skłócone, znienawidzone względem siebie. I Bóg mówi do Jonasza, idź tam do Niniwy i głoś im nawrócenie, bo jak się nie nawrócą, całe miasto zginie. I Jonasz co zrobił? Jak to usłyszał, to po prostu uciekał. Wszystko robił, żeby tylko nie iść i nie powiedzieć. Dlatego się tam znalazł potem w tej rybie. Ale to jest niezwykłe. Jonasz usłyszał, Pan Bóg nie dał za wygrano i Jonasz poszedł do Niniwy. Wszyscy kaznodzieje i wszyscy nauczyciele czy głoszący Ewangelię, chyba we wszystkich czy w różnych kościołach, zazdroszczą Jonaszowi mocy głoszenia Ewangelii. Jonasz powiedział jedno zdanie i nawróciły się tysiące ludzi. Jedno zdanie. Jonasz usłyszał i to, co usłyszał, powiedział. Ewangelia to jest 6 wierszy Ewangelii Świętego Marka, pierwszy rozdział, początek. I ewangelista Marek wypowiada czy pisze, co Pan Jezus powiedział jako pierwsze słowo. Pan Jezus mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Bliskie jest Boże Królestwo. A potem zaraz poszedł nad Jezioro Galilejskie i tam zobaczył Andrzeja i Piotra, Szymona. I mówi, chodźcie za mną. A potem idzie dalej i widzi Jakuba i Jana, którzy ze swoim starym ojcem łowią ryby. I mówi, wy też chodźcie. Przecież Pan Jezus tych czterech zawołał, oni usłyszeli i poszli za Nim. I przez 3 lata byli razem z Nim po to, żeby wszystko, co usłyszeli, powiedzieć dalej.
Istotą Słowa Bożego jest usłyszeć i powiedzieć je dalej. Dziękuję dzisiaj Panu Bogu za to, że mogę być z wami tu dzisiaj, ale też dziękuję wszystkim, którzy jak uczestniczycie we mszy świętej każdego dnia tu w Winowie, to macie taką cierpliwość, aby mnie znieść z dzieleniem słowa. Wierzę, że to nie jest mój kaprys, że to nie jest moja pycha, że to nie jest żadna moja wyjątkowość, tylko wierzę, że jestem przez to posłuszny Bogu. I jak mogę, to proszę was bardzo też o to, żebyście będąc uważni na słowo, które Bóg mówi, nie bali się w swoich rodzinach, wśród swoich bliskich, czy w mediach posyłać dalej słowo. Niedziela Słowa Bożego. Panie Jezu, dziękujemy Ci za każde Twoje słowo. I dziękujemy Ci też za to, że żyjemy w takim czasie, że to słowo jest tak dostępne nam. Panie, daj nam Ducha Świętego, abyśmy zawsze mieli ochotę, abyśmy byli gotowi słuchać Twojego słowa. Daj nam Ducha Świętego, żebyśmy rozumieli to słowo i żebyśmy tym słowem żyli i nieśli je też dalej. Który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.